Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na siódmy dzień maja. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, rozdział 6, wersety od 35 do 40. Jezus powiedział do ludu: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Moi drodzy, dzisiejszy fragment Ewangelii chciałbym połączyć z poniedziałkowym, kiedy to Jezus mówił do tłumu, który go szukał, że ważniejszy od pokarmu doczesnego jest pokarm, który daje życie wieczne, które trwa na wieki. Dzisiaj Jezus mówi o sobie samym, że jest chlebem życia i mówi też wyraźnie, że każdy, kto do Niego przychodzi, nie zostanie przez Niego odrzucony. Zobaczcie, jak niesamowity jest nasz Bóg. Daje nam siebie w Eucharystii po to, aby nas umacniać na drogach naszej codzienności. Daje nam siebie w Eucharystii, aby prowadzić nas do życia wiecznego i mówi bardzo konkretnie, że nie chce nikogo odrzucić spośród tych, którzy do Niego przychodzą. Niejednokrotnie podczas naszych zatrzymań nad Słowem mówiłem o tym, jak ważną rzeczą jest właśnie to przychodzenie do Jezusa, to poszukiwanie Jezusa, tak jak robiły to tłumy, o których możemy czytać w Ewangelii, jak robili to ludzie w różnych okolicznościach opisanych przez ewangelistów. My też mamy tę możliwość i tę szansę przychodzić do Jezusa tak naprawdę codziennie. Dlatego też, moi drodzy, chciejmy być wdzięczni Jezusowi za Jego obecność pośród nas, szczególnie w Najświętszej Eucharystii, ale też chciejmy przychodzić do Niego jak najczęściej to możliwe. Chciejmy korzystać z Eucharystii w jak najpiękniejszy sposób, zawsze pełny sposób, aby zawsze być też u Komunii Świętej.
To jest ważne, bo dzięki temu rzeczywiście będziemy mieli życie. Dzięki temu będziemy doświadczać obfitości łask Bożych. Spotykam w różnych okolicznościach ludzi, którzy z różnych powodów nie mogą przychodzić do Jezusa na Eucharystię, bo im zdrowie nie pozwala, czy też już wiek sprawiają, że nie wychodzą z domu zbyt często. I moi drodzy, w ich sercach, w rozmowach widać rzeczywiście tę tęsknotę za Jezusem, że tak bardzo chcieliby przyjść do Kościoła na mszę świętą, a nie mogą. My natomiast, większość z nas nie ma takich przeszkód, dlatego też korzystajmy z tego cudownego daru i przychodźmy do Niego i korzystajmy z Jego wspaniałej, prawdziwej obecności w Najświętszej Eucharystii. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii. Dziękuję Ci za to, że Ty jesteś chlebem życia i zapraszasz nas do tego, byśmy przychodzili do Ciebie. Dziękuję Ci także za Twoją obietnicę, że nie odrzucisz precz od siebie tych, którzy do Ciebie przychodzą. Chcemy korzystać, Panie, z tego cudownego daru i chcemy być przy Tobie zawsze i chcemy żyć z Tobą na co dzień. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją obecność i prosimy, by zawsze w naszych sercach był ten głód spotykania się z Tobą w Najświętszym Sakramencie. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.